Ojciec Pio płakał, gdy mówił o tym swoim spowiednikom. Drżącym głosem ostrzegał. Istnieją trzy bóle, które Bóg zsyła tylko wybranym duszom. Nie wszystkim wierzącym, nie każdemu, kto się modli, tylko nielicznym, których naznaczył do czegoś większego. I jeśli czujesz te bóle teraz, to nie jesteś przeklęty, jesteś wybrany. Ale uwaga, większość ludzi, którzy doświadczają tych bólów, nigdy nie rozumie ich prawdziwego znaczenia. Cierpią bez celu, zmagają się bez kierunku. Mogą nawet odwrócić się od Boga, myśląc, że zostali opuszczeni, podczas gdy prawda jest dokładnie odwrotna. Są bliżej Niego niż kiedykolwiek. Pierwszy ból jest tak głęboki, że możesz być otoczony setkami ludzi. Na mszy, w rodzinie, wśród przyjaciół i nadal czuć się jak jedyna osoba na ziemi, której nikt nie rozumie. To samotność, której lekarze nie mogą zdiagnozować, a psychologowie nie potrafią wytłumaczyć. Drugi ból sprawia, że widzisz grzech z taką jasnością, jakby ktoś zdarł zasłonę z twoich oczu. Widzisz zło tam, gdzie inni widzą normalność. Cierpisz z powodu rzeczy, które inni bagatelizują. I to cię niszczy od środka, dzień po dniu, bo nosisz ciężar, którego nikt inny nie chce nawet dostrzec. A trzeci ból? Trzeci jest najtrudniejszy ze wszystkich, to cisza. Modlisz się i nic, płaczesz i pustka. Błagasz o znak i otrzymujesz tylko milczenie tak głębokie, że zaczynasz się zastanawiać, czy Bóg w ogóle cię słyszy, czy w ogóle tam jest. Jeśli rozpoznajesz choć jeden z tych bólów, napisz w komentarzach „rozpoznaję ten ból”. Ten prosty gest to akt wiary, który ma więcej mocy niż myślisz. I zostań do końca tego filmu, bo to, co ci zaraz powiem o każdym z tych trzech bólów, może całkowicie zmienić sposób, w jaki postrzegasz swoje cierpienie. Ojciec Pio zostawił nam dokładne wskazówki, jak rozpoznać te bóle, jak je znosić i, co najważniejsze, jak sprawić, by stały się nie przyczyną rozpaczy, ale drogą do świętości, której świat nigdy nie zrozumie. Ale musisz wiedzieć jedną rzecz, zanim zaczniemy. Ten film nie jest dla wszystkich. Jest tylko dla tych, którzy już płakali w ukryciu. Dla tych, którzy pytali Boga dlaczego w środku nocy. Dla tych, którzy myśleli o poddaniu się, ale coś w ich duszy, jakaś iskra, nie pozwoliła im tego zrobić. Jeśli to ty, to nie dotarłeś tutaj przez przypadek. Może dziś jest dzień, w którym twoje cierpienie w końcu nabierze sensu. Co czyni te bóle inne? Nie ich intensywność, nie ich długość, ale ich natura, ich cel, ich pochodzenie. Ojciec Pio tłumaczył to w sposób, który wielu wierzących woli ignorować. Są cierpienia, które Bóg zsyła tylko wybranym duszom. Nie jako karę, jako przygotowanie. Nie każdy, kto cierpi, doświadcza tych specyficznych bólów. One są jak pieczęć, niewidzialna, ale realna, pozostawiona na duszach, które Bóg zamierza ukształtować według swojego własnego wzoru. Te bóle nie są przypadkowe, nie są wynikiem grzechu, nie są skutkiem złych wyborów, nie.
Często pojawiają się dokładnie wtedy, gdy decydujesz żyć intensywniej dla Boga, gdy twoja modlitwa staje się głębsza, gdy twoje zaangażowanie w wiarę rośnie. Wtedy. To paradoks, którego świat nie pojmuje. Logika ludzka krzyczy: im bardziej jesteś wierny, tym więcej powinno ci się powodzić, tym więcej błogosławieństw, tym więcej pokoju. Ale duchowa rzeczywistość działa inaczej, jak nurek, który im głębiej schodzi, tym większe odczuwa ciśnienie. Im bliżej jesteś Boga, tym wyraźniej widzisz światło, ale też tym wyraźniej dostrzegasz własne cienie, te części siebie, które wymagają oczyszczenia, te rany, które muszą być uleczone, te kamienie, które muszą zostać oszlifowane, zanim dusza stanie się lustrem odbijającym Boga. Ojciec Pio porównywał to do rzeźbiarza i kamienia. Rzeźbiarz nie uderza młotem w kamień, bo go nienawidzi. Uderza, bo widzi w środku arcydzieło. Każdy cios usuwa to, co nie należy do finalnej formy. Każdy ból odcina to, co nie jest istotą twojej duszy. Bóg nie czyści cię, bo jesteś brudny. Oczyszcza cię, bo w tobie widzi świętego. To uczestnictwo w tajemnicy krzyża Chrystusa. Jezus nie cierpiał, bo był grzeszny, był bezgrzeszny. Cierpiał z miłości, dla odkupienia, dla przemiany świata. I gdy Bóg zaprasza duszę do głębszej jedności z Nim, zaprasza ją również do udziału w tym odkupieńczym cierpieniu. Nie w pełni oczywiście. Nigdy nie możemy cierpieć tak, jak cierpiał Chrystus, ale możemy w małym, skromnym stopniu zjednoczyć nasze bóle z Jego bólem. Wielu świętych doświadczyło tego na różne sposoby. Święta Teresa z Avila mówiła o bólu, który był zarazem słodki i okrutny. Święty Jan od Krzyża pisał o ciemnej nocy duszy, gdzie wszystko wydaje się stracone, ale w rzeczywistości wszystko jest odnajdywane. Ojciec Pio sam nosił stygmaty przez pięćdziesiąt lat, fizyczne znaki tego duchowego zjednoczenia z Chrystusem. Ale nie musisz nosić stygmatów, by być wybranym. Nie musisz być świętym uznanym przez Kościół, by doświadczyć tych szczególnych bólów. Wielu ludzi, zwykłych, ukrytych, nieznanych światu, nosi te same cierpienia w swoich sercach. Są to matki, ojcowie, osoby samotne, ludzie młodzi i starzy, którzy każdego dnia zmagają się z bólami, których inni nie widzą. I właśnie teraz nadszedł moment, by odkryć, jakie dokładnie są te trzy bóle, o których ojciec Pio mówił z takim przekonaniem. Przygotuj swoje serce, bo to, co usłyszysz, może zmienić sposób, w jaki postrzegasz własne cierpienie. Pierwszy ból, o którym ojciec Pio uczył z głębokim współczuciem, to ból duchowej samotności. Słuchaj uważnie.
To nie jest zwykła samotność. Nie jest to brak ludzi wokół ciebie. Możesz być otoczony rodziną, przyjaciółmi, współpracownikami. Możesz siedzieć w kościele pełnym wiernych, możesz uczestniczyć w grupach modlitewnych, konferencjach, pielgrzymkach i mimo to ta przeszywająca, druzgocąca samotność w duszy. Jak być w tłumie i czuć się niewidzialnym. Poczucie, że nikt naprawdę nie rozumie. Próbujesz wyjaśnić swoje duchowe zmagania. Ludzie patrzą z zakłopotaniem, zmieniają temat. Kiwają głową, ale widzisz w ich oczach, nie rozumieją. Dzielisz się doświadczeniami modlitewnymi. Reakcja? Powierzchowna, banalna. Jakbyś mówił o pogodzie. Czujesz głęboki ból za grzechy świata, a ci wokół ciebie wzruszają ramionami, jakby to nie miało znaczenia. Ta duchowa samotność boli w sposób, którego nie da się opisać słowami. To samotność serca, które pragnie być zrozumiane, ale nie znajduje nikogo, kto naprawdę słucha. To samotność duszy, która widzi piękno Boga, ale nie ma z kim podzielić się tym widzeniem. To samotność człowieka, który płonie miłością do Chrystusa, ale czuje się obcy nawet wśród innych wierzących. Ojciec Pio sam doświadczał tej samotności w sposób intensywny. Mimo że tysiące ludzi przychodziły do niego po poradę, błogosławieństwo, spowiedź, on przeżywał noce wewnętrznego milczenia, gdzie nawet Bóg wydawał się odległy. Pisał w swoich listach do duchowych przewodników o tym uczuciu osamotnienia, które przenikało jego duszę. Nie dlatego, że Bóg go opuścił, ale dlatego, że Bóg go przygotowywał. To jest istota tej samotności. Nie jest to odrzucenie, ale święte oddzielenie. Bóg czasami odsuwa ludzkie wsparcie, ludzkie zrozumienie, ludzką pociechę, by dusza nauczyła się opierać wyłącznie na Nim. To bolesny proces, ponieważ my, jako ludzie, zostaliśmy stworzeni do komunii, do związku, do wzajemnego wsparcia. Ale są momenty, kiedy Bóg mówi: teraz tylko ja wystarczę. Ta samotność oczyszcza serce z niewidzialnych zależności. Oczyszcza z potrzeby być rozumianym przez ludzi. Oczyszcza z szukania potwierdzenia w oczach innych. Oczyszcza z pragnienia, by nasza duchowość była doceniana, podziwiana, uznawana. Wszystko to, choć naturalne, może stać się subtelną przeszkodą w czystej miłości do Boga. Jeśli czujesz tę samotność właśnie teraz, jeśli wydaje ci się, że nikt nie rozumie twojej wiary, twoich zmagań, twoich wyborów, nie myśl, że to znak duchowej porażki. Ojciec Pio powiedziałby ci, że to często jest dokładnie odwrotne. To znak, że Bóg cię uczy chodzić z Nim w milczeniu, w ciemności, w miejscu, gdzie tylko On i ty jesteście obecni. Rada ojca Pio była prosta, ale głęboka. Powiedział: gdy przyjdzie ta samotność, nie narzekaj, nie buntuj się, nie zamykaj serca. Idź do swojego pokoju, zamknij drzwi, uklęknij i powiedz: Jezu, jeśli tylko Ty mnie rozumiesz, to zostaję z Tobą.
Ta prosta modlitwa podtrzymuje duszę bardziej niż tysiąc pięknych słów. W tej samotności uczysz się najbardziej autentycznej modlitwy. Modlitwy bez publiczności, bez aplauzu, bez świadków. Modlitwy, która nie szuka uznania, ale szuka tylko Boga. I choć boli, choć czasami wydaje się nie do zniesienia, to właśnie przez nią Bóg kształtuje w duszy głęboką, niezachwianą wierność. Ale to nie jedyny ból, który noszą wybrani. Istnieje drugi, równie ciężki, a może nawet bardziej wyniszczający, ponieważ dotyczy nie tylko nas samych, ale całego świata wokół nas. Drugi ból, który ojciec Pio opisywał jako charakterystyczny dla wybranych dusz, uderza inaczej, głębiej, szerzej. To ból widzenia grzechu z jasnością, która przypomina gwałtowne otwarcie oczu w jasnym świetle po latach w ciemności. To nie jest pycha duchowa, nie. Nie jest poczucie wyższości. To ciężar. Ciężar, który przygniatał czasami tak bardzo, że ojciec Pio musiał się zatrzymać w pół kroku. Oddychać głęboko, zbierać siły, by kontynuować. Wybrana dusza nie cierpi tylko z powodu własnych grzechów. Ona krwawi za grzechy świata, rodziny, kościoła, tych, których kocha. Widzi zło z intensywnością, która zabiera oddech. Czuje wstręt do grzechu jak fizyczny ból, smutek wobec obojętności, jak kamień na piersi. Ojciec Pio płakał z powodu grzechów, które nie były jego własnymi. Ludzie, którzy go znali, opowiadali, że często znajdowano go w stanie głębokiego smutku, nie z powodu jego własnych porażek, ale z powodu cierpienia, jakie grzech przynosi światu. Mówił, że Bóg pozwala pewnym duszom odczuwać ten ból, aby stały się duszami naprawczymi, duszami, które oferują swoje cierpienie jako rekompensatę za zło, które widzą. Ten ból sprawia, że czujesz się wyobcowany, ponieważ podczas gdy świat bagatelizuje zło, ty cierpisz z jego powodu. Podczas gdy inni się śmieją, twoje serce się ściska. Podczas gdy inni się przyzwyczajają, ty nie możesz. Widzisz brak szacunku wobec świętości, widzisz bluźnierstwa wypowiadane lekkim tonem, widzisz bezmyślne odwracanie się od Boga i to wszystko sprawia ci ból, którego inni nie rozumieją. Możesz się pytać, dlaczego tak bardzo przejmuję się rzeczami, które dla innych nie znaczą nic? Ojciec Pio odpowiedziałby, ponieważ Bóg dał ci bardziej wrażliwe oczy duchowe. Ale ta wrażliwość boli. Boli widzieć niesprawiedliwość, boli widzieć bluźnierstwo, boli widzieć, jak dusze się gubią. I ten ból może zamienić się w ciężar, w zmęczenie, nawet w pokusę stwardnienia serca, by już więcej nie cierpieć. Jest w tym szczególna pokusa chcieć przestać czuć. Niektórzy obarczeni tym bólem próbują uciec w obojętność, w cynizm, w dystans emocjonalny. Myślą, jeśli przestanę się przejmować, przestanę cierpieć.
Ale ojciec Pio ostrzegał, że to droga do duchowej śmierci. Wrażliwość na grzech, choć bolesna, jest darem. Stracić ją oznacza stracić coś cennego w duszy. Jakie jest więc rozwiązanie? Jak znosić ten ból bez popadania w rozpacz lub obojętność? Ojciec Pio uczył ścieżki, która przemienia oburzenie w wstawiennictwo. Zamiast kłócić się, módl się. Zamiast potępiać, ofiaruj ofiary. Zamiast się poddawać, złóż wszystko na ołtarzu. Powiedział, że jedno zdrowaś Maryjo odmówione z szczerym bólem może uratować duszę na krawędzi przepaści. Jeśli czujesz ten ból, nie marnuj go na narzekania. Użyj go jako duchowego kadzidła. Każda łza wylana nad grzechem świata, każda modlitwa ofiarowana za tych, którzy błądzą, każdy moment cierpienia przyjęty w milczeniu, wszystko to ma wartość przed Bogiem. Nic nie jest zmarnowane, nic nie jest tracone. W tym momencie chciałbym Cię poprosić o coś szczególnego. Napisz w komentarzach imię osoby, za którą chcesz się dzisiaj modlić. Nie musisz wyjaśniać dlaczego. Po prostu imię. Utwórzmy łańcuch wstawiennictwa, gdzie każdy z nas weźmie na siebie ciężar modlitwy za drugą osobę. Ten prosty gest jest aktem wiary, który ma moc. Ten drugi ból, widzenie grzechu z jasnością, jest darem, który wygląda jak przekleństwo. Ale ojciec Pio mówił, że dusze, które noszą ten ból i przekształcają go w modlitwę, wykonują cichą, niewidzialną pracę, która podtrzymuje świat. Są filtrami duchowymi, absorbującymi zło i zamieniającymi je w miłość przez wstawiennictwo. Ale jest jeszcze trzeci ból. I ten, jak ostrzegał ojciec Pio, jest być może najtrudniejszy ze wszystkich, ponieważ uderza w samo serce wiary. Trzeci ból. Oddech. Ojciec Pio mówił o nim rzadko i zawsze z drżeniem w głosie. Mówił, że to ból, który najbardziej oczyszcza i najbardziej zbliża do świętości, ale też najtrudniejszy do zniesienia. To ból pozornego milczenia Boga. Pozwól, że to powtórzę. Milczenia Boga. Wyobraź to sobie. Modlisz się. Nic. Żadnej odpowiedzi. Żadnego uczucia. Żadnej pociechy. Szukasz, nie znajdujesz. Błagasz o znak. Otrzymujesz tylko ciszę. Ciszę tak głęboką, gęstą, ciężką, że możesz ją niemal dotknąć. Ten ból jest straszny, ponieważ atakuje samo serce wiary. Dotyka najgłębszej rany duszy. To tutaj wróg szepcze swój najbardziej podstępny kłamstwo. Bóg cię opuścił, nie słyszy. Nie obchodzi go to. Jesteś sam. Ale ojciec Pio potwierdzał z mocą. Gdy Bóg wydaje się najbardziej nieobecny, jest bliżej niż kiedykolwiek.
To paradoks, którego nie da się pojąć rozumem, ale można doświadczyć w duszy. Bóg ukrywa swoją obecność nie po to, by nas porzucić, ale by nas umocnić. Nie po to, by nas zniszczyć, ale by nas pogłębić. Ten ból jest dozwolony, aby wiara przestała opierać się na pocieszeniu i zaczęła opierać się na zaufaniu. Bóg odbiera uczucie, aby wzmocnić decyzję. Zabiera smak, aby pogłębić korzeń. Ojciec Pio mówił, że dusza, która wytrwa w tym milczeniu, staje się niebezpieczna dla piekła, ponieważ kocha Boga nie za to, co czuje, ale za to, kim On jest. Wyobraź sobie, że modlisz się, słowa padają w próżnię, pustkę, nicość. Idziesz na mszę, wszystko wydaje się puste, mechaniczne, martwe. Czytasz Pismo Święte. Słowa nie trafiają do serca. Leżą na powierzchni jak kamienie na lodzie. Próbujesz medytować, umysł błądzi, serce zimne, wszystko wydaje się bez życia. To nie jest brak wiary. Słuchaj uważnie. To próba wiary, test, oczyszczenie. Jak złoto w ogniu, ale ogień jest lodowaty. Ojciec Pio sam przechodził przez te pustynie duchowe. Dni, tygodnie, czasem miesiące, kiedy modlitwa była sucha jak piasek w ustach. Pusta, pozbawiona wszelkiej pociechy, ale nie przestawał, nie zmieniał rutyny, nie poddawał się rozpaczy. Wiedział sekret, który większość ludzi nigdy nie odkrywa. To właśnie w tych momentach buduje się najgłębsza świętość. To jest sedno tej trzeciej bólu. Bóg uczy cię kochać Go bez nagrody, bez uczuć, bez dowodów. W życiu duchowym na początku Bóg często daje wiele pociech, słodycze duchowe, doświadczenia, które rozgrzewają serce. To jak nauczyciel, który zachęca dziecko cukierkami, każda dobra odpowiedź, mała nagroda, ale przychodzi moment dojrzałości. Cukierki znikają. Nauczyciel patrzy w oczy i pyta, czy będziesz się uczyć teraz? Kiedy nie ma już nagród, kiedy zostaje tylko trud, wysiłek i cisza. Podobnie Bóg w pewnym punkcie wycofuje słodycze, nie z okrucieństwa, z miłości. By zobaczyć, czy będziesz służyć tylko wtedy, gdy czujesz Jego bliskość, czy będziesz wierny tylko, gdy modlitwa jest przyjemna, czy będziesz Go kochać tylko, gdy otrzymujesz odpowiedzi? Czy też, i to jest klucz, będziesz kochać Go w ciemności, w pustce, w milczeniu, które wydaje się nie mieć końca? Jeśli przechodzisz przez taką fazę teraz, nie zmieniaj swojej duchowej rutyny. Kontynuuj uczęszczanie na mszę, kontynuuj odmawianie różańca, kontynuuj spowiedź, nawet bez ochoty, nawet nie czując niczego. Ojciec Pio mówił, że to właśnie w tych momentach zdobywa się największe zasługi duchowe. Każda sucha modlitwa, każda msza bez emocji, każdy różaniec odmówiony w jałowości ma nieobliczalną wartość w niebie. To są modlitwy, które wymagają prawdziwego wysiłku woli, Nie są noszone przez uczucia, przez entuzjazm, przez pociechę. Są noszone przez czystą decyzję. Wybieram kochać Boga, nawet gdy nie czuję nic. Wybieram być wierny, nawet gdy wszystko we mnie krzyczy, aby się poddać. Wybieram wierzyć, nawet gdy niebo wydaje się milczeć. Ojciec Pio porównywał to do żołnierza, który stoi na posterunku w środku nocy, w zimnie, w deszczu, w ciemności, bez żadnej nagrody, bez żadnej pochwały, bez żadnego świadka. Czy będzie kontynuował czuwanie? Czy zejdzie z posterunku, bo nikt nie patrzy? Duchowa wierność w czasie milczenia Boga jest jak ten samotny posterunek. Nikt nie widzi, nikt nie aplauduje, ale Bóg widzi wszystko. I jest w tym głęboka prawda, której świat nie rozumie. Największe akty miłości to te, które nikt nie widzi. Największe ofiary to te, które pozostają w ukryciu. Największa wiara to ta, która trwa bez dowodów, bez uczuć, bez potwierdzeń zewnętrznych. Aby znieść te trzy bóle, duchową samotność, wrażliwość na grzech i milczenie Boga, ojciec Pio zalecał trzy proste, ale potężne postawy praktyczne. Pierwsze, nigdy nie zostawać sam na sam z własnymi myślami. Milczenie Boga nie powinno przekształcać się w dialog z rozpaczą. Rozmawiaj z kapłanem, z duchowym przewodnikiem, z kimś o solidnej wierze. Nie noś tego ciężaru w całkowitej izolacji. Jest pokusa myślenia, że nikt nie zrozumie, więc po co mówić? Ale ojciec Pio ostrzegał, że to właśnie wtedy wróg zyskuje grunt. Gdy trzymasz ból tylko w sobie, zaczyna on fermentować, zniekształcać się, rosnąć nieproporcjonalnie. Ale gdy wypowiadasz go na głos przed kimś zaufanym, traci on część swojej mocy. Światło prawdy wkracza, perspektywa wraca. Nie musisz znaleźć kogoś, kto ma wszystkie odpowiedzi. Czasami wystarczy po prostu ktoś, kto słucha z sercem pełnym współczucia, ktoś, kto modli się z tobą, ktoś, kto przypomina ci o prawdzie, gdy wszystko wydaje się ciemne. Kierownictwo duchowe jest darem, którego nie należy lekceważyć, szczególnie w trudnych czasach. Druga postawa – używaj sakramentaliów z wiarą. Woda święcona w domu, medaliki, krzyż widoczny – te znaki wzmacniają duszę, gdy emocje zawodzą. Może wydawać się to proste, prawie dziecinne, ale ojciec Pio, który doświadczył tak wielu duchowych walk, zawsze podkreślał konkretną moc tych prostych dewocji. Woda święcona nie jest magiczna, ale jest błogosławiona, poświęcona na ochronę. Szkaplerz nie jest talizmanem, ale zewnętrznym znakiem wewnętrznego oddania. Różaniec nie jest czarami, ale bronią duchową. Gdy uczucia cię zawodzą, gdy modlitwa wydaje się pusta, te fizyczne przedmioty przypominają duszy o rzeczywistościach niewidzialnych.
Ojciec Pio sam nosił różaniec nieustannie. Powiedział, że różaniec to broń, której szatan się boi. W chwilach duchowej suszy, gdy słowa modlitwy wydają się martwe, mechaniczne powtarzanie Zdrowaś Maryjo może być kotwicą, która utrzymuje duszę na miejscu, zapobiegając dryfowaniu w rozpacz lub obojętność. Trzecia postawa. Praktykuj konkretne akty miłosierdzia. Nic nie ucisza rozpaczy bardziej niż czynienie dobra w milczeniu. Gdy wszystko w twoim świecie wewnętrznym wydaje się ciemne, wyjdź i zapal światło w świecie zewnętrznym. Pomóż komuś, kto cierpi. Nakarm głodnego, pocieszaj smutnego, odwiedź chorego. Daj coś osobie w potrzebie. Te działania mogą wydawać się małe, nieznaczące wobec wielkości twojego wewnętrznego bólu. Ale Ojciec Pio uczył, że miłość w działaniu ma moc leczenia duszy, która działa. Gdy skupiasz się na bólu innych, twój własny ból nabiera nowej perspektywy. Gdy służysz, odkrywasz, że Bóg, który wydawał się nieobecny, zawsze był obecny w twarzy tego, któremu służyłeś. Te trzy proste postawy, nie być sam, używać sakramentaliów, praktykować miłosierdzie, są jak trzy podpory, które utrzymują duszę w czasie burzy. Żadna z nich nie jest skomplikowana, żadna nie wymaga nadzwyczajnych zdolności, ale razem tworzą duchową strukturę, która może wytrzymać nawet najcięższe wiatry. I tu Ojciec Pio zostawiał coś, czego niewielu lubi słyszeć, ale co jest głęboko prawdziwe. Bóg powierza wielkie bóle duszom, których chce użyć do wielkich dzieł, nawet jeśli te dzieła nigdy nie będą widoczne dla świata. Nie każdy wybrany będzie znany, podziwiany lub oklaskiwany. Wielu będzie ukrytych, anonimowych, milczących, ale niebo zna każdą łzę. Żaden ból ofiarowany nie jest stracony. Możesz myśleć, że twoje cierpienie jest bez znaczenia, że nikt nie widzi, że nic się nie zmienia. Ale to nieprawda. W duchowej ekonomii Boga żadna ofiara nie jest marnowana. Każda łza, każda modlitwa, każdy moment cierpienia przyjęty z miłością ma wartość odkupieńczą. Może nie zobaczysz owoców teraz, może nie zobaczysz ich nigdy w tym życiu, ale one istnieją. Są dusze, które zostały uratowane przez Twoją cichą modlitwę. Są małżeństwa, które przetrwały przez Twoją ofiarę. Są nawrócenia, które zdarzyły się przez Twoje łzy. Nie znasz ich imion, nie wiesz, gdzie są, ale w niebie wszystko zostanie objawione, wszystko będzie zrozumiane, wszystko będzie wyjaśnione. Ojciec Pio mówił, że niektórzy ludzie są powołani do wielkich, publicznych misji, ale inni są powołani do ukrytego życia ofiary, do milczącej współpracy z odkupieńczym dziełem Chrystusa.
Ich imiona nie będą w książkach historii, ich twarze nie będą na murals, ale ich dusze będą jaśnieć w niebie blaskiem, którego świat nigdy nie pojmie. Jeśli dotarłeś aż tutaj, może Bóg mówi bezpośrednio do ciebie. Nie zamykaj swojego serca. Udostępnij ten film komuś, kto cierpi w milczeniu. Napisz w komentarzach: ufam nawet w bólu. Ten mały gest jest potężnym aktem wiary. I teraz, jeśli czujesz się poruszony tym, co usłyszałeś, jeśli te słowa dotknęły czegoś głębokiego w tobie, mam szczególną prośbę. Ten kanał istnieje po to, aby rozprzestrzeniać naukę Ojca Pio, aby nieść pocieszenie tym, którzy cierpią, aby przypominać światu o duchowych prawdach, które często są zapomniane. Ale aby to robić, potrzebujemy Twojego wsparcia. Jeśli te treści są dla Ciebie wartościowe, zostaw like pod tym filmem. Udostępnij go tym, którzy mogą potrzebować tej wiadomości. I rozważ zostanie członkiem tego kanału. Twoje wsparcie pozwala nam kontynuować tę misję. Nieść światło tam, gdzie jest ciemność, nieść nadzieję tam, gdzie jest rozpacz. Jesteśmy wspólnotą wiary, rodziną duchową zjednoczoną przez nauczanie Ojca Pio. Każdy z nas wnosi swój mały wkład, a razem tworzymy coś pięknego. Przestrzeń, gdzie dusze mogą znaleźć pocieszenie, zrozumienie i siłę do kontynuowania. Nie jesteś sam w tym. Razem nosimy te ciężary, razem się modlimy, razem wzrastamy. Zanim zakończymy, Ojciec Pio zostawiał obietnicę, która pociesza. Żaden ból wybranych nie jest wieczny. Wszystkie przechodzą, wszystkie wydają owoce, wszystkie są przekształcane w chwałę. W niebie każde cierpienie będzie zrozumiane, każda łza będzie otarta, każde milczenie będzie wyjaśnione. Do tego czasu Bóg idzie z tobą, nawet gdy go nie czujesz. Więc teraz weź głęboki oddech, powierz swoje bóle Bogu i powiedz w głębi swojej duszy: jeśli ten ból pochodzi od ciebie, przyjmuję go, podtrzymaj mnie i pozostań mocny. Wybrany to nie ten, kto nie cierpi, ale ten, kto nie porzuca Boga w cierpieniu. Pamiętaj, że każdy dzień, każda godzina, każdy moment, który spędzasz w wierności pomimo bólu, buduje w tobie coś wiecznego. Buduje charakter, który nie może być zniszczony. Buduje wiarę, której nic nie może zachwiać. Buduje miłość, która trwa poza śmiercią. Twoje cierpienie nie jest bez znaczenia. Twój ból nie jest zmarnowany. Twoje łzy są zbierane w niebiańskich naczyniach. I przyjdzie dzień, może niedługo, może nie w tym życiu, ale przyjdzie dzień, kiedy zobaczysz wszystko jasno. Zobaczysz, dlaczego to było konieczne.
Zobaczysz, jak Bóg używał twojego bólu do celów, których sobie nie wyobrażałeś. Zostań wierny, zostań silny, zostań pełen nadziei. Ojciec Pio jest z tobą, Maryja jest z tobą, a przede wszystkim Chrystus jest z tobą. Chrystus, który wiedział, co to znaczy cierpieć, co to znaczy być niezrozumianym, co to znaczy wołać i usłyszeć milczenie. I w tym milczeniu, w tej ciemności, w tym bólu odkrywasz najgłębszą prawdę. Nie jesteś sam. Nigdy nie byłeś sam. Nigdy nie będziesz sam. Bóg jest tutaj, bliżej niż twój własny oddech, bardziej obecny niż twoje własne myśli, bardziej realny niż cokolwiek, co możesz zobaczyć lub dotknąć. Niech te słowa pozostaną z tobą. Niech dadzą ci siłę na kolejny dzień i niech przypominają ci, że być wybranym nie oznacza być wolnym od bólu, ale oznacza być wyposażonym w łaskę, aby go znieść, aby go przekształcić, aby uczynić go drogą do świętości. Do zobaczenia w następnym filmie, gdzie będziemy kontynuować odkrywanie mądrości Ojca Pio. Niech Bóg cię błogosławi i ochrani. Amen.